This on the final day promises to be nothing short of spectacular.
Virtus Pro, they had to qualify for this tournament and they make it here to the grand final against N I P, some Swedish legends.
But Snax is walking around and just walking in a Snax Wonderland. He gets himself a hat-trick of frag. Ladies and gentlemen, put your hands together for your E M S one Katowice champions, Virtus Pro!
Dzień dobry, z tej strony Karol PeeKee i mam przyjemność zaprosić Was do oglądania historii graczy na tym kanale.
When I was a kid, there was two things I was dreaming about: to win a world championship and to visit in New York City. And in one year, I, I did both. <laughs> I'm Yegor Markelov, uh, as known as markeloff, and I'm playing for Flipside Tactics.
Yegor markeloff Markelov urodził się dwunastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Ukraiński zawodnik w tytule Counter-Strike'a, przez wielu ludzi okrzyknięty legendą. W ostatnich jego trzech latach grania ze snajperką został nazwany jednym z najlepszych snajperów w historii Countera. Przez jego bujną karierę często wybierany był do czołówki graczy na świecie. Pierwsze wyróżnienie dostał w roku dwa tysiące dziesiątym, gdzie otrzymał nagrodę najlepszego gracza globu. Rok później sklasyfikowany został na miejscu trzecim, a już w roku dwa tysiące trzynastym otrzymał piętnaste miejsce. W dwa tysiące piątym roku siedemnastoletni wówczas markeloff otrzymał piąte miejsce na turnieju Cyber Blizzard. Występował wtedy pod nazwą D T C. Był to jego pierwszy sukces w karierze. Po epizodzie w tej półprofesjonalnej drużynie Yegor dołączył do organizacji Hellraisers, a stało się to w połowie roku dwa tysiące szóstego. Ich skład wyglądał następująco: Angel, Bastik, markeloff, Pops oraz Valentinić. Pod tą banderą Jegorowi udało się zająć między innymi pierwsze miejsce D T S Cup dwa tysiące osiem, czy też trzecie miejsce na Asus Spring G F. Kolejnym zespołem Markeloffa okazał się koncern o nazwie Amazing Gaming, do którego dołączył dnia piątego października dwa tysiące ósmego roku. Jego zadaniem było pomóc drużynie w osiągnięciu dobrego wyniku na turnieju Extreme The Masters trzy, gdzie wszedł co ciekawsze za inną już legendę Countera, czyli Starixa. Po tych zmianach skład całej drużyny złożonej z czterech przedstawicieli Ukrainy i jednego Rosjanina wyglądał następująco: Zaok, Blade, Hooch, Strike oraz oczywiście markeloff. W takiej formacji udało im się wygrać finał wiosennego Asus dwa tysiące osiem. Po dobrym wrażeniu, jakie pozostawił po sobie na scenie międzynarodowej, drugiego grudnia dwa tysiące ósmego roku odszedł z organizacji Amazing Gaming. Powodem jego odejścia była chęć przyłączenia się do swoich kolegów z dawnej drużyny.
I'm gonna take you back to My house. I love the feeling when you touch me, baby. It's not as good when I'm by myself. You know you make me go ooh. I walked into the club, I don't remember the time. Step right up to the door.
Ekipa, do której dołączył ukraiński zawodnik, nazywała się D T S Gaming. W ich szeregach występowali Angel, Jonta, markeloff, Pops oraz Valentinić. W tym zespole Yegor zajął między innymi drugie miejsce W C G Ukrainian Final oraz pierwsze miejsce Cyber Games League Ukrainian Qualifiers. Po rozpadzie, mówiąc szczerze, słabej organizacji D T S Gaming, markeloff wraz z pozostałą czwórką dołączył z powrotem do organizacji Hellraisers. Stało się to piątego września dwa tysiące dziewiątego roku. Jednakże ich skład prezentował się nieco inaczej, ponieważ zespołem pożegnał się Pops oraz Valentinić, a ich miejsce zastąpili Sidata oraz Volt. W takiej formacji udało im się wywalczyć na przykład drugie miejsce na jesiennej edycji Asus dwa tysiące dziewięć. Parę miesięcy później po dołączeniu do Hellraisers cały skład rozpadł się w drobny mak. Legendarną datą dla kariery Markeloffa okazał się dzień osiemnastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, bo to właśnie wtedy powstała jedna z najlepszych drużyn w historii Counter-Strike'a. Mowa tutaj oczywiście o ukraińskim zespole Natus Vincere, w skrócie Navi. W tym legendarnym składzie mieścili się Starix, Edward, Senia, markeloff oraz Zeus. W Counter-Strike'u jeden sześć wygrali bardzo wiele prestiżowych zawodów, takich jak Intel Extreme Masters cztery, gdzie po bardzo długiej przeprawie w grupie później po ciężkim meczu z Mousesports wreszcie dotrwali do finału, mierząc się z graczami Fnatic. Opór, jaki postawili gracze szwedzcy, dał się we znaki, jednak ostatecznie to Natus Vincere zostało najlepszą drużyną tych zawodów. Electronic Sports World Cup dwa tysiące dziesięć, pokonując wynikiem dwa do jednego zawodników z formacji S K Gaming. World Cyber Games dwa tysiące dziesięć, wygrywając z legendarnym zespołem M T W DreamHack Winter dwa tysiące dziesięć, gdzie ponownie znaleźli się w finale z duńskimi graczami z organizacji M T W. I również na tym turnieju wygrali z nimi dwa do zera.
I M pięć oraz I M sześć. Oczywiście warto również nadmienić, że markeloff reprezentował swój naród na European Nations Championship dwa tysiące dziesięć, gdzie przegrali dopiero ze Szwecją zero do dwóch. W składzie Ukrainy oprócz Markeloffa występowali jeszcze Kraftik, Blade, Edward oraz Starix. Niezmiennie w składzie Starix, Edward, Senia, markeloff oraz Zeus, legendarne Navi, tak jak większość drużyn, przeniosło się na Counter-Strike Global Offensive. I właśnie w tamtym momencie dla zawodników tej ukraińskiej formacji zaczęły się schody. Nie wygrywając kompletnie niczego, Yegor był nieco podłamany tym, jak cała drużyna zaczyna prosperować. Działacze Natus Vincere, wiedząc, że potrzeba świeżej krwi w składzie, pożegnali się z Markeloffem osiemnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku. W sprawie odejścia markeloff oficjalnie powiedział: Zostawienie Navi to była niezwykle trudna decyzja, bo byłem z tymi ludźmi od początku. Wspólnie stworzyliśmy ten zespół i wygraliśmy wiele rzeczy dzięki naszej pracy, ale nadszedł czas, aby coś zmienić. W jego miejsce wszedł niezwykle utalentowany młody rosyjski zawodnik, Denis Sist Kostin. Dosłownie jeden dzień po odejściu Jegora z Natus Vincere dołączył on do Astana Dragons dziewiętnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku. W składzie pod tą banderą mieścili się Angel, Dosia, Edward, markeloff oraz Adren. Ta formacja była bez wątpienia zbawieniem dla Markeloffa, bo dzięki niemu utrzymał się na najwyższym światowym poziomie. Razem Astana Dragons zajął między innymi trzecie, czwarte miejsce DreamHack Bukareszt dwa tysiące trzynaście, drugie miejsce S L T V siedem, trzecie miejsce E S W C dwa tysiące trzynaście czy też pierwsze miejsce w finałach TechLab Cups dwa tysiące trzynaście. trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku koncern Astana Dragons rozpadł się. Po raz kolejny w swojej karierze Yegor dołącza do organizacji Hellraisers siódmego marca dwa tysiące czternastego roku. W składzie poza odejściem Edwarda i zastąpieniem go Kuszerem nie zmieniło się nic. W tej organizacji cała formacja wywalczyła chociażby trzecie, czwarte miejsce DreamHack Summer dwa tysiące czternaście, w którym niestety niezwyciężeni gracze Ninjas in Pyjamas okazali się lepsi w półfinałach. Trzecie miejsce StarLadder Star Series dziesięć oraz drugie miejsce Game Show League Sezon pierwszy, przegrywając po bardzo zaciętym boju z Natus Vincere wynikiem trzy do dwóch w mapach. osiemnastego września dwa tysiące czternastego roku do zespołu dołączył młodziutki Simple w miejsce Adrena. piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku Yegor wraz z jego przyjacielem Simplem dołączyli do organizacji o nazwie Dat Team. W składzie mieścili się markeloff, Simple, World Edit, Bondik oraz Blady. Jednakże pod skrzydłami tego koncernu markeloff nie wygrał niczego. pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku ekipę Dat Team przejęła organizacja Flipside Tactics. Wiele osób twierdziła, że w dwa tysiące piętnastym roku może okazać się czarnym koniem całej sceny Counter-Strike'a. Nie do końca jednak tak to się stało. Do ich udanych występów możemy zaliczyć drugie miejsce C S G O Championship Series Last Chance, pierwsze miejsce C I S Championship Worlds, trzecie, czwarte miejsce S L T V trzynaście oraz trzecie, czwarte miejsce na E S W C dwa tysiące piętnaście.
It back to a three v three. But this is unbelievable. Shox and N B K still fully present. N B K has found Dozier existent onto Angel. Is just markeloff once again, the last man alive. He's got one. Can he make it two? He's got two! He's got one more to find. Can he do this for Hellraisers? This would be absolutely huge. Toying with time. N B K, he's out of bullets. He's done it! Markeloff with a perfect hat-trick in the afterplant, but he's got four overall. That was phenomenal play from him.
Po bardzo wielu zmianach w zespole Flipside Tactics ich ostateczna formacja prezentuje się następująco. Andrzej Blady Gordenski, Georgi World Edit Jaskin, Yegor markeloff Markelov, Jan Waylander Rakhonen oraz Denis Electronics Sharipow. Do największego udanego występu w takim składzie było pierwsze miejsce na DreamHack Lipsk dwa tysiące siedemnaście, gdzie w finale pokonali niemieckich graczy z Big dwa do zera. Yegor gra w tej formacji do dnia dzisiejszego, a jak dalej potoczy się kariera tego ukraińskiego weterana sceny Counter-Strike'a, czy uda mu się powrócić na sam szczyt, tego dowiemy się już wkrótce. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, czytał dla was Karol PeeKee Spera.